Milky Way, Czarna Góra Bike Park od świeżo zmienionej, wyremontowanej sekcji góry, no o kurde, jakiś kamień tam odskoczył. Ło! Albo i szprycha. Cześć wszystkim. Jestem dzisiaj sobie na Milky Wayu, który przeszedł dużo zmian. Jestem właśnie na tej najbardziej chyba zmienionej sekcji. No i ogólnie jest bardzo fajną flowową trasą, co postaram się zaprezentować. Jestem sobie na szkoleniach z kursantami, więc pojeździłem trochę tą trasą i no na ten moment uważam, że jeden z lepszych flow traili w mojej opinii. Nie byłem jeszcze w Skalnitach po zmianach, a widziałem, że też jest fajnie. No ale jeszcze pewnie tam zawitam. <clears throat> Nagrywam w sumie głównie od sekcji, która jest właśnie odrestaurowana, zremontowana, bo góra się niewiele zmieniła i nadal jest dosyć zjazdowa. <clears throat> Dobra, wjeżdżamy teraz na kolejną sekcję. Nie wiem, która to jest, ale jest bardzo szybka. Stoły już są odpowiednio większe. Wow! I jest naprawdę fajna do zabawy tym rowerem. Nie trzeba pedałować, nie trzeba korbić. Wow. Jest przyjemnie, jest jeszcze świeżutko całkiem. Naprawdę fajnie. I tu duży stół. Stoły takie 6-7 metrów przelotu około. Tu też całkiem duży. Tu sekcja mniejszych stołów, ale też bardzo zabawowych. Skoczek, wyskoczek, przeskoczek. <laughs> I tu sekcja do manuala, ale ja nie umiem. <laughs> Chwila odpoczynku i znowu w dół. Mulda, whipek, pompa, stolik. Tu sekcja, którą ciężko dolecieć, bo jest jeszcze miękka troszkę, ale jak przeschnie, to będzie super.
Banda, stolik, mulda, stolik, banda. Transferek. I tu ciężkie też stoliki, bo jeszcze miękkie, ale można w miarę je dolecieć. No i to na razie tyle, ale ten fragment jest naprawdę fajny.